W głosowaniu wzięło udział czterystu piętnastu posłów, wszyscy byli za. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy o wjeździe na terytorium R P, pobycie oraz wyjeździe z tego terytorium obywateli państw członkowskich Unii Europejskiej i członków ich rodzin. Powracamy do rozpatrzenia punktu trzeciego porządku dziennego. Sprawozdanie Komisji Gospodarki o poselskim projekcie ustawy o zmianie ustawy Prawo zamówień publicznych. Sejm wysłuchał sprawozdania komisji przedstawionego przez pana posła Łukasza Gibałę oraz przeprowadził dys- dyskusję. W dyskusji nie zgłoszono poprawek. Przystępujemy do trzeciego czytania. Komisja wnosi o uchwalenie projektu ustawy zawartego w sprawozdaniu w druku nr trzydzieści siedem osiemdziesiąt siedem. Kto z pań i panów po... Pytanie pan poseł Adam Rogacki, klub PiS. Jedna minuta. Bardzo proszę.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, Panie Premierze. Kilka miesięcy temu pan premier zapowiadał stałą obecność w Sejmie, by pilnować niesfornych posłów Platformy Obywatelskiej. Ale kota nie ma, myszy grasują i klub Platformy Obywatelskiej złożył projekt nowelizacji ustawy o zamówieniach publicznych regulujący relacje przedsiębiorcy, podmioty publiczne. Nie wiem, czy pan premier z racji nieobecności wie, co na temat projektu sądzą przedsiębiorcy. Pewnie nie, to ja tylko przytoczę z opinii, które zostały nadesłane do komisji.
Pytanie proszę zadać.
Proponuję wprowadzenie surowej sankcji bez jakiejkolwiek kontroli sądowej.
Proszę pytanie zadać.
Projektowany przepis podważa utrwalone zasady prawa cywilnego i doprowadzi do pogorszenia warunków wykonywania działalności gospodarczej.
Proszę pytanie zadać.
Kolejne.
Dziękuję bardzo.
Za.
Pytanie? Będzie pytanie? A to pana
Dobrze. Panie premierze, ta zasada wprowadza zasadę domniemania winy wobec polskich przedsiębiorców. Nawet gwałcicieli, przestępców traktuje się lepiej, stosując zasadę do, domniemania niewinności. A Platforma Obywatelska nie ufa polskim przedsiębiorcom, stosując wobec nich domniemanie winy. Dlaczego Platforma Obywatelska nie ufa polskim przedsiębiorcom? Dlaczego Platforma Obywatelska chce traktować polskich przedsiębiorców gorzej niż przestępców? I pytanie do pana posła sprawozdawcy. Czy do komisji trafiła jakakolwiek opinia poza opinią rządu, która jest pozytywna dla tego projektu?
odpowiada pan poseł Łukasz Gibała, poseł sprawozdawca. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Szanowny Panie Premierze, Wysoka Izbo.
Ten projekt, który dzisiaj będziemy głosować, to projekt, którego celem jest walka z nierzetelnością wykonawców. Bardzo często jest tak, że ważne projekty i inwestycje publiczne nie są realizowane w terminie, bądź też w ogóle nie są realizowane wskutek tego, że wykonawcy, którzy wygrali przetarg, nie realizują warunków kontraktu. I celem tego projektu jest zapobieżenie bądź też zminimalizowanie prawdopodobieństwa występowania w przyszłości tego typu sytuacji. Jednocześnie projekt ten, i to jest nieprawda, co powiedział pan poseł, projekt ten gwarantuje prawo do ochrony i prawo do obrony wykonawcom. Mianowicie w sytuacji, gdy podmiot zamawiający na podstawie tej przesłanki, którą dzisiaj wprowadzamy, wykluczy z przetargu wykonawcę, wykonawca będzie miał prawo odwołać się do K I O, do Krajowej Izby Odwoławczej i to Krajowa Izba Odwoławcza będzie rozstrzygała, czy, rzety-, czy rzeczywiście w przeszłości, przy poprzednich przetargach wykonawca dopuścił się nierzetelności, czy też nie. I w czasie tego procesu odwoławczego cały ciężar dowodowy będzie spoczywał na zamawiającym. Czyli to zamawiający będzie musiał udowodnić, że wcześniej w przeszłości, w ciągu ostatnich trzech lat, wykonawca dopuścił się nierzetelności i, i, i nie wykonał jakiegoś kontraktu w sposób należyty. Jednocześnie, nawet jeśli decyzja K I O będzie niekorzystna dla wykonawcy, dla przedsiębiorcy, to następnie przedsiębiorca będzie miał prawo zaskarżyć tę decyzję do sądu. Tak więc ten projekt ustawy z jednej strony gwarantuje państwu polskiemu możliwość i, i podmiotom zamawiającym, reprezentującym państwo polskie, możliwość wykluczania z przetargu tych przedsiębiorców, którzy w ciągu ostatnich trzech lat byli nierzetelni, jak chodzi o, o wykonywanie kontraktów publicznych, ale z drugiej strony gwarantuje tym wykonawcom prawo do odwołania się do obiektywnej i niezależnej instancji, do trzeciej strony. Dziękuję uprzejmie.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy do głosowania. Sprostowanie? Bardzo proszę, sprostowanie.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pytanie brzmiało, pan poseł ma kłopot, czy jakakolwiek pozytywna opinia pozarządową do tego projektu trafiła do komisji. Więc przytoczę. N B P. Przepis w zaproponowanym brzmieniu będzie budził wątpliwości interpretacyjne, a także będzie zbyt rygorystyczny. Sąd Najwyższy. Zbyt szerokie ujęcie przesłanek wykluczenia z postępowania w polskim prawie wewnętrznym mogłoby zagrozić trudnościom w praktycznym stosowaniu.
Ale miało być sprostowanie, więc bardzo proszę posła, posła sprawozdawcę.
I Prokuratoria Generalna Skarbu Państwa. Przesłanki wykluczenia z postępowania.
Ale proszę o ciszę. Posła sprawozdawcę proszę o odpowiedź na pytanie. Bardzo proszę.
Szanowny Panie Marszałku, Wysoka Izbo, pozytywna opinia do projektu to jest opinia rządowa. Oprócz tego również w opinii N B P była, była opinia pozytywna. Co prawda N B P zwróciła uwagę na pewne rzeczy, które należało zmienić w tym projekcie, między innymi na pewne zmiany legislacyjne, które zostały wprowadzone rzeczywiście przez, przez komisję. Natomiast generalnie opinia była pozytywna. Dziękuję.
Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem w całości projektu ustawy o zmianie ustawy Prawo zamówień publicznych w brzmieniu proponowanym przez Komisję Gospodarki, Gospodarki zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. W głosowaniu wzięło udział czterystu piętnastu posłów, dwustu dwudziestu sześciu było za, stu siedemdziesięciu pięciu przeciw, czternastu się wstrzymało. Stwierdzam, że Sejm uchwalił ustawę o zmianie ustawy Prawo zamówień publicznych. Powracamy do rozpatrzenia.